Dzień dobry. Dzisiaj wam tylko chciałam pokazać, jak wygląda mój byczek po rudej. Po czarno-białej już nie ma dawno, sprzedany. Po czarno-białej był gruby. No bo wiadomo, ona też jest gruba, nie? A jeszcze po tym francuskim simentalu, no to najlepsze byki. Krowy się pasą. Muchy zaczynają dokuczać, bo robi się gorąco. Konie się nawet schowały, bo za ciepło dla nich. Pokażę wam byczka. Byczek w oborze. Pole jest tylko do połowy tam skoszone. Widzicie? Reszty się chyba nie opłaca kosić, bo no bolało u nas przez 3 tygodnie, padało i padało, zboże czarne. Tak więc skosili tylko trochę. Reszta będzie pewnie zaorana. Idziemy do byka. Byku, o, byku czeka. Byku tutaj czeka. Ładny? Śliczny. Już idę cię drapać. Jak przychodzę do niego, zawsze muszę go niestety drapać. Znaczy nie wiem, czy niestety. Bo i on lubi, i ja lubię. Chodź, byku. Miska przewrócona. Bawiłeś się z miską. Teraz się nudzi. Jak byk jest sam, to się nudzi. Chodź. Chodź, chodź, wydrapię. Chodź. Wącha rękę, wącha, bo dotykałam czarną krowę, a to już inny zapach jest. Ojejku, inny zapach. Patrzcie, jak lubi. O, oko, oko podrapać, oko. Rogi trzeba podrapać też, o. I oko. Chodź. Chodź tutaj do mnie bliżej.
O. Nie oblizuj mnie, bo jestem ubrana czysto. Czysto ubrana jestem. O, o. To jest Jersey prawdziwy, tak. Jego trzeba drapać. Drapanie dobrze wpływa na rośnięcie. To ja wiem, czemu te byki są takie wielkie i grube od drapania. O. Japończycy smarują swoje byki wódką, a ja je drapię. O, jak on tak lubi, lubi. Jeszcze gadać do niego trzeba. Nie, byku? Nie oblizuj mnie, nie oblizuj, jestem czysto ubrana. O, i taki jest. Taki byk. Tyle tylko, że niski, a tak to całkiem fajny. Widziałam na OLX-ie, że ceny byczków spadły. W naszej okolicy to w ogóle nie ma byków do sprzedaży. A jak są, to takie chude. Patrzcie, to jest mleczny Jersey, co niby nie rośnie, w masę nie idzie. A widziałam na OLX-ie takie też w wieku 3 miesięcy, ale z szkapy normalnie. Oj, przepraszam, muszę kończyć. Na razie, do widzenia.